Klimat popołudnia.
Słuchacie Klimatu Popołudnia, a ze mną w studiu jest już kolejny gość i tak jak obiecałam, będziemy sobie rozmawiać o klasycznej modzie męskiej, o elegancji. I jest ze mną w studiu elegancki Jakub Filip Szymaniak, członek Stowarzyszenia But w Butonierce. Cześć.
Cześć.
But w Butonierce, skąd taka nazwa? Czy to się jakoś wiąże z tym wierszem Brunona Jasieńskiego?
Tak, nazwa się zdecydowanie wiąże z wierszem. Powstała w wyniku takich naszych perturbacji, kiedy, kiedy formowaliśmy stowarzyszenie. Natomiast but, butonierka, tak, elementy, elementy ubioru, tak to jakoś wyszło. Na początku była to robocza nazwa, ale zostało i tak zostało zarejestrowane stowarzyszenie.
A czym dokładnie się zajmujecie?
Stowarzyszenie zajmuje się promocją klasycznej męskiej elegancji, ale także rzemieślników, tradycyjnych zawodów, etykiety savoir-vivre również.
A czymże jest ta klasyczna męska elegancja? Bo wydaje mi się, że dzisiaj jest to dosyć dyskusyjna kwestia.
Wbrew pozorom nie. Klasyczna męska elegancja tak naprawdę się nie zmienia. Ona istnieje cały czas. Jest to model, który został wytworzony, no, powiedzmy w dwudziestym wieku. Zmieniają się pewne, pewne takie drobne niuanse, jak na przykład szerokość klap w marynarkach czy długość spodni. Natomiast w obrębie klasycznej męskiej elegancji ubiór cały czas jest tak jakby w jednym kanonie, tak? Czyli nie, nie, nie jest to moda na pewno.
Mnie się wydaje, że duża część statystycznych Polaków to ma jeden garnitur od komunii, potem drugi od studniówki albo od ślubu i gdzieś w kierunku tej klasycznej elegancji nie idzie. Więc dlaczego takie zainteresowanie w was?
To prawda, Polacy nie, nie przywiązują dużej wagi, chociaż zmienia się to powoli. Jest, wbrew pozorom w życiu jest sporo okazji, w których można się, na które można się ubrać elegancko i dobrze wyglądać, dlatego też staramy się, ażeby wrócił, wróciła ta moda na, na taki elegancki styl, tak? Wieczor, wyjście wieczorem do teatru, do opery. Wiele widzi się osób na przykład w, w swetrach, tak? Chociaż etykieta zdecydowanie mówi, jak powinien wyglądać osobnik, powiedzmy, na, na danej rangi wydarzeniu.
Dzisiaj y, słupek y, rtęci przekracza pewnie w niektórych miejscach trzydzieści pięć stopni i jak przy takiej temperaturze radzić sobie z tym eleganckim ubiorem?
To już jest zależne tak naprawdę od danej osoby. No, ja na przykład mam dzisiaj na sobie lnianą koszulę z krótkim rękawkiem, chociaż niektórzy demonizują krótki rękawek. No i wełniane spodnie. Nie, nie jest to ubiór, w którym jest mi gorąco, jest, jest wygodnie, chociaż są też...
No wyglądasz elegancko.
Dziękuję. <laughs> Chociaż są też osoby, które, które noszą marynarki z, z takich materiałów jak tropik. Jest to wełna, która jest bardzo przewiewna, ciało dobrze W niej oddycha. No i spójrzmy też na to z tej strony, że przecież w krajach, gdzie jest gorąco, jest się ubranym, tak? Nie, nie, nie chodzimy w, na, nago, tak powiedzmy.
A krótkie spodnie są dopuszczalne, czy nie?
No jest, jest kilka szkół, powiedzmy, tego. No, jesteśmy gdzieś na, na plaży, w, w kurorcie, oczywiście, że są dopuszczalne. W mieście myślę, że już tak naprawdę według uznania jest, jest grupa taka, która wyznaje zasadę, że nie, w, w mieście nie nosi się krótkich spodenek, a są osoby, które noszą eleganckie, dopasowane krótkie spodenki i do tego marynarkę lnianą na przykład.
Do tego tematu za chwilę powrócimy, a teraz chwila muzyki na naszej antenie. Wracamy w klimacie popołudnia. Rozmawiam dzisiaj z Jakubem Filipem Szymaniakiem, członkiem Stowarzyszenia But w Butonierce, które zajmuje się klasyczną modą męską, elegancją. Powiedziałeś, że promujecie również um, pewną taką estetykę, nastawienie do życia. Co to znaczy?
Jest w dzisiejszych czasach, tak, kiedy jest duży, powiedzmy, duża komputeryzacja, tak, zapominamy o, zapominamy o tradycyjnych wartościach, wszystko się dzieje w bardzo szybkim tempie, tak? Dlatego też y, promujemy taki, no troszeczkę można użyć terminu y, slow life, tak? Czyli y, wyobraź sobie, że jesteśmy w, w restauracji, siedzimy, pijemy wino, gra orkiestra, tak? To jest na przykład y, nasza ostatnia impreza, którą zorganizowaliśmy. Było spotkanie z firmą, która produkowała kapelusze i tak to właśnie wyglądało. Na żywo orkiestra, jazz, panie w eleganckich sukienkach. Myślę, że chętnie założyłabyś taką ładną sukienkę i kapelusz na wieczór.
No to brzmi trochę jak wehikuł czasu, bo dzisiejsze imprezy raczej nie, prze, nie przypominają tego obrazka, o którym mówiłeś. Zwłaszcza, że wydaje mi się to dosyć kosztowne, bo jednak kupowanie rzeczy z jakichś manufaktur albo od rzemieślników, no wiąże się chyba ze sporym nakładem pieniężnym.
Tak, to prawda. Jest, są, są, potrafią być wydatki duże na, na ubrania, na buty. Natomiast nie jest to, nie, nie, nie zawsze tak to wygląda, ponieważ mamy na forum wiele osób, które no, są studentami, uczniami, też chcą dobrze wyglądać i ubrania z półki nie, nie muszą być drogie i nie są, tak? Ja sam kupowałem sporo ubrań w, na wyprzedażach, w dobrych cenach i no, zaręczam ci, że nie, nie wykracza to poza budżet studenta, tak? Jest, jest, jest to możliwe, żeby się elegancko, ładnie ubrać, tylko po prostu trzeba wiedzieć, gdzie szukać, kiedy kupować. Tak to wygląda.
E, czy nie spotykacie się z takim zarzutem pod swoim adresem, że to jest taka trochę może próżność, że człowiek poświęca się tym rzeczom takim materialnym, a, a jednak gdzieś, gdzieś są to pierwiastki nietrwałe?
Myślę, że nie. No ja, ja sam interesuję się wieloma różnymi, no mam, mam kilka hobby, tak? I jeżeli spojrzysz na, na ludzi, którzy nie wiem, na przykład zbierają zegarki, czy w, interesują się sprzętem audio, zawsze o kimś takim można powiedzieć, że to jest próżność, tak? Bo to są przedmioty. Natomiast jest, jest to zawsze w kręgu jakichś zainteresowań i, no i, no i tyle. Tak samo samochody, rowery, no to wszystko, wszystko to można powiedzieć, że to, że to jest, że to są tylko przedmioty i odchodzimy od, od wartości takich, no, w, <laughs> bliskich sercu, tak? A, ale no, nie uważam, żeby to było coś takiego nagannego, <laughs> powiedzmy.
A jak na to reagują kobiety?
Wiesz co, no najczęściej jest tak, że kobiety reagują na to bardzo, bardzo pozytywnie, podoba im się to. My nie jesteśmy żadną grupą rekonstrukcyjną, także no, <laughs> to, to, to nie, nie jest tak, że, że ktoś idzie i się go palcem wytyka, tak? No po prostu staramy się częściej, częściej ubrać elegancko, co nie znaczy, że ja nie zakładam butów sportowych, czasami jeansów, tak? No bardzo często tak, tak się ubieram, jeżeli tylko są odpowiednie do tego okoliczności.
Więcej o bucie w butonierce za chwilę, a teraz chwila muzyki na naszej antenie. Radio Kampus dziewięćdziesiąt siedem i jeden F M. Rozmawiamy o tradycyjnej modzie męskiej, o elegancji. Ze mną w studiu w dalszym ciągu Jakub Filip Szymaniak ze Stowarzyszenia But w Butonierce. Działalności stowarzyszenia towarzyszą różne imprezy, eventy. Powiesz coś o tym więcej?
Tak, staramy się organizować co jakiś czas cykliczne imprezy dla naszych członków, nie tylko każdy, każdy, kto jest, jest na forum lub nawet nie musi być na forum, tak? Wystarczy, że da nam znać, może przyjść na taką imprezę. Są to różne imprezy tematyczne. Na przykład w tym roku w marcu organizowaliśmy wielką impregnację. To była impreza typowo związana właśnie z butami. Z, był konkurs na podarowanie butów. Ale również robimy imprezy takie mające na celu wsparcie, wsparcie takie pewnych, pewnych działań związanych z, z muzeami. Na przykład w tym roku będziemy organizować imprezę, która będzie w Muzeum Cechu Rzemiosł Skórzanych imienia Jana Kilińskiego w Warszawie i tam będziemy robić renowację eksponatów, które tam są, no bo one niestety niszczeją. Cech nie jest w stanie zadbać o to i tutaj pomagamy.
Mhm. Wiem, że promujecie również działalność manufaktur i rzemieślników.
Tak, zgadza się. W dzisiejszych czasach w, w, mamy bardzo dużo produktów z krajów wschodnich, kiepskiej jakości, natomiast my staramy się promować tradycyjne polskie rzemiosło, czyli polskich szewców, kaletników oraz krawców.
Mhm. A czy jest to, jak wygląda ten rynek, ile takich osób jest, bo, bo pewnie to raczej na sztuki się liczy.
No powiem Ci, że jeśli chodzi o szewców, to dosłownie jest tej takiej dobrej klasy, to jest kilku w Polsce, tych, którzy robią buty od początku do końca tradycyjnymi metodami, czyli szycie pasowe. No z krawcami jest na szczęście lepiej. W, w każdym większym mieście, czy w Warszawie, czy też w Krakowie ten wybór jakiś jest, więc jeżeli ktoś chce sobie uszyć ubranie na miarę, to ma taką możliwość.
Mhm. A kim są członkowie waszego stowarzyszenia?
No tutaj spektrum jest bardzo duże, od, od ludzi, którzy pracują w banku, poprzez osoby wolnych zawodów, graficy. No, nie, nie jest, nie jest to w żaden sposób konkretyzowane, że to jest dana grupa.
A czy członkostwo w tym stowarzyszeniu coś zmieniło w twoim życiu?
Tak, zdecydowanie. No, w, znaczy w, w samym stowarzyszeniu, bardziej bym powiedział od początku działalności forum. Forum zmieniło sporo w moim życiu, ponieważ zacząłem, zacząłem zwracać na, na pewne rzeczy większą uwagę. Kiedyś no, nie nosiłem, nie nosiłem się nigdy elegancko. Nie mówię, że teraz jest, jest to na co dzień, natomiast no, z racji, z racji mojego, mojej pracy tak zainteresowałem się eleganckim ubiorem i no i to tak jakby zostało. Powiem Ci, że zainteresowałem się bardzo rynkiem obuwniczym oraz, oraz skórzanym i to są to, to jest takie teraz moje podstawowe hobby.
A plany na przyszłość, jeśli chodzi o stowarzyszenie?
Stowarzyszenie cały czas się rozwija. Nie staramy się powiększać na siłę liczby członków. No, mamy zamiar cały czas propagować, propagować ten właśnie elegancki, elegancki styl życia rzemieślników i krawców. Tak? I to cały, cały czas postępuje. Widać to chociażby ostatnio, kiedy były matury, patrzyłem na maturzystów i naprawdę powiem Ci, że wiele się zmieniło przez ostatnie lata. Sporo maturzystów bardzo fajnie wyglądało, miało dobrze dopasowane garnitury, nawet poszetki w kieszonkach. Także widać, że no, działalność tego typu niesie ze sobą taki kaganek oświaty.
Pozostaje nam się tylko cieszyć. Dziękuję bardzo za wizytę w studiu. Moim gościem był członek Stowarzyszenia But w Butonierce Jakub Filip Szymaniak.
Dziękuję.